Ej, dobra, dzisiaj jest jakiś mega dziwny dzień, nie? Jest za dziesięć i ja już jestem prawie pod Sylwią, to jest niemożliwe. Chociaż były korki, ominęłam te korki, to nawet światła zmieniają się na zielone, akurat wtedy jak ja przyjeżdżam. I nawet piesi mnie puszczają, rozumiecie? To jest jakieś dziwne. Dzisiaj jakiś, albo mam dzisiaj szczęśliwy dzień, albo ewidentnie Sylwia wpłynęła jakoś na, na ten magiczny czas, że przyspiesza moje przyjście, żebym się dzisiaj pierwszy raz nie spóźniła. I chyba dzisiaj się nie spóźnię, chociaż jeszcze nie, mu nie mówię hop, bo często tak mówiłam, że dobra, będę na czas, a nie byłam. Jestem przed czasem. To jest naprawdę dziwne. Serio, jest za trzy, dziesiąta, to jest jakieś nieprawdopodobne. O nie, czekajcie, jeszcze nie wzięłam boksa dla niej, poczekaj jeszcze. Dobra, dzisiaj y, idę do Sylwii na pielęgnację, więc będę pewnie siedzieć tutaj około dwie trzy godzinki. Nie na rozjaśnienie, więc nie zajdzie mi tak długo. Mogę zostawić to dla Sylwii? Jasne. Dobra? Super, dzięki bardzo.
Zapraszam.
Dobra, ekstra, dzięki. Ej, nie przeszkadza ci, że będziemy nagrywać, będziemy jakieś przebitki robić i tak dalej, dobra?
Nie, absolutnie. Spokojnie.
Mam już nałożoną kaszmirową keratynę i zaraz będziemy suszyć i wszystko będzie się super wchłaniało we włosy. Dobra, teraz standardowy czas na saunę. Mam już nałożoną też różową odżywkę, więc będę mieć różowe włosy, nie martwcie się. Ja w międzyczasie sobie szukam jeszcze inspiracji na Pinterestie odnośnie jakichś świątecznych ozdób. Do vlogmasów muszę być na bieżąco, więc teraz jest czas na to, żeby sobie wszystko poprzeglądać. Ja się śmieję, że zawsze jak jestem tutaj u fryzjera, mam czas na wszystko, żeby sobie wszystko ponadrabiać, przeczytać maile, poodpisywać na direct messages, więc to jest idealny czas na to, żeby wrócić do internetu. Bo wiecie, na co dzień nie mam na to czasu za bardzo i wiecie, wszystko jest w biegu, a tutaj na spokojnie i tak mam piętnaście minut pod sauną. Ale to wygląda. Ale fajny jest teraz taki kolorek. No. Właśnie jest idealny teraz, jest taki jasny, ale mimo wszystko od nasady już idzie różowy, bo ja nie mogłam długo złapać tutaj tego różowego.
Mhm. No tak.
Fajnie.
W porządku?
No, fajnie, dziękuję Ci bardzo. Mega mi się podobają i fajnie jest to, że ten kolorek jest taki właśnie troszeczkę jaśniejszy i od razu tutaj zawsze mi ten kolorek fajniej łapie niż jak ja robię to sama w domu, więc uwielbiam tutaj przychodzić, zawsze mam wtedy takie piękne włosy i zawsze ten kolorek ładniej wygląda. Dajcie mi znać, co sądzicie i już czuję, jak sobie przeczesuję rękami, że te włosy są zdrowsze. Uwielbiam chodzić na tą kaszmirową keratynę, serio.
Okej, ja już wyszłam, uwielbiam przychodzić do Sylwii na pielęgnację, z tego względu, że moje włosy są potem odżywione, są tak świeżo od fryzjera i uwielbiam ten zapach. Dzisiaj nie będę musiała chodzić w kucyku, będę chodzić w pięknych, rozpuszczonych włosach. A teraz jadę na rynek i pokażę Wam, gdzie warto się wybrać, żeby kupić ciekawe ozdoby świąteczne w nie za wysokich cenach. Boks zostawiłam Sylwii na recepcji, ponieważ dzisiaj nie było jej w pracy, ale zostawiłam u jej siostry, więc na pewno jest w dobrych rękach. Ej, mam taką fazę, że jak jestem teraz po fryzjera, to cały czas dotykam włosów i one pewnie będą tłuste za pięć minut, ale po prostu mam tak, że cały czas chcę je dotykać. Serio, są takie mięciutkie, to jest takie fajne. Wracamy do czarnego horroru, czyli miejsce parkingowe. Proszę bardzo, nie znajdziemy pewnie przez jakieś jeszcze pół godziny miejsca, ale dobra, szukamy. Jest z nami też Monia i jesteśmy na rynku. Jest dzisiaj taka piękna pogoda, aż jestem w szoku, bo w ogóle nie przypomina to, żeby był grudzień. Serio, jest naprawdę przepięknie i na rynku jest taki klimat. Zobaczcie sami. Okej, wchodzimy i szukamy jakichś fajnych perełek na święta. Fajnie, bo zobaczcie, można tutaj znaleźć mnóstwo bombek i co więcej, możecie zrobić swoje własne bombki. Tutaj są e, rzeczy, które są pokazane, żeby zrobić te bombki. Możecie kupić nawet takie czyste, żeby potem je wymalować. I ja właśnie takie czyste bombki wezmę i powkładam do nich na przykład cynamon, powkładam do nich jakieś pomarańcze i tak dalej, i tak dalej i spróbuję zrobić jakieś własne bombki. Nawet wezmę kilka, żeby pomalować coś na tych bombkach. Bardzo podoba mi się ten motyw. Takie gwiazdki też są bardzo fajne. Z tego względu, że do takiej gwiazdki można nasypać gwiazdki takie malutkie, złote, które będą nam latały w tej bombce. I są takie case'y na telefon, które na przykład tak woda się przelewa i te gwiazdki tak e, spadają. To jest zawsze super. I to nawet odpręża, wiecie? O, i tutaj właśnie jestem w raju. Ja uwielbiam takie rzeczy jak ozdabianie, przyklejanie i tak dalej, i tak dalej. Często robię prezenty właśnie na D I Y. I tutaj możemy znaleźć takie dodatki do prezentu, które możemy przyczepić. Tak jak na przykład właśnie takie małe bombeczki, jakieś sznurki do zapakowania prezentu. To jest super. Liczne wstążki, kokardy. Sami zobaczcie. Welurkowa wstążka, która ozdobi Wasze prezenty, ale nie tylko. Możecie ją na przykład związać w jakąś kokardę i powiesić na choince. To też jest fajny patent. Jeżeli macie w rodzinie y, osoby, którym obdarowujecie na święta, to możecie kupić właśnie takie literki zaczynające się na e, litery imion, więc żeby fajnie rozróżnić, a żeby też nie musieć pisać własnoręcznie, takie literki będą wyglądały naprawdę bardzo ładnie. Fajnie będą mogli sobie odróżniać na przykład my, mama, te, tata, by, brat. Fajnie. Bardzo mi się to podoba, ja na pewno to biorę. Pudełeczka, liczne pudełka, które wyglądają po prostu przepięknie. Ja w tamtym roku kupiłam pełno takich pudełek właśnie na prezenty dla moich rodziców, dla, nawet dla Karola. Takie czerwone boksy wyglądają naprawdę prześlicznie, a kosztują tutaj dziesięć złotych. Zobaczcie, takie brokaty super mogą udekorować wasz prezent. Możecie nawet nasypać troszeczkę brokatu do właśnie takich pudełek, co nada temu prezentowi trochę takiej magicznej atmosfery. Można też znaleźć spinacze w cenie trzech złotych i te spinacze możecie sobie e, spiąć do kokardy, możecie przyłożyć jakiś liścik, jeżeli lubicie pisać liściki, tak jak na przykład ja. Mi takie spinacze się bardzo podobają i fajnie jest to, że one są właśnie brokatowe. Tutaj we Flying Tiger y, To w ogóle nie jest żadna reklama Flying Tiger, po prostu ja uwielbiam ten sklep, jeżeli chodzi o takie małe pierdółki, jeżeli chodzi o pomysły na prezenty świąteczne, jeżeli chodzi o dekorację, opakowanie. I tutaj wszystko możecie znaleźć do dziesięciu złotych, do dwudziestu złotych, do trzydziestu złotych. Na razie wszystko, co wzięłam, nie przekraczało ceny dwudziestu złotych. Świąteczne skarpety na, na kominek. Tutaj są w cenie piętnastu złotych, tu możecie napchać swoim dzieciakom, czy właśnie swoim znajomym, czy rodzeństwu pełno słodyczy, na pewno się ucieszą. Dobra, z taką wielgachną siatą wychodzę z Flying Tiger. Kupiłam pełno rzeczy, ale już z myślą o prezentach świątecznych, a moim faworytem jest właśnie to, czyli taka szkatułka na biżuterię. Wkładam wszystko do środka i na pewno mi się przyda. Za wszystkie zakupy zapłaciłam dwieście siedemdziesiąt złotych, ale naprawdę kupiłam mnóstwo rzeczy, które na pewno mi się przyda. Planuję nagrać jeszcze taki odcinek, w którym będę przerabiała z dziewczynami z ekipy swetry świąteczne, więc już kupiłam kilka rzeczy właśnie pod ten film i wszystko w jednej torbie. A teraz idziemy coś zjeść. Ostatnio Monia cały czas mi mówiła, że była z chłopakiem na sushi, że cały czas jadła sushi, że miała ochotę, więc teraz ja nawet nabrałam ochotę na sushi, więc mam nadzieję, że będzie otwarte i zdążymy przed podpisaniem umowy lokalu. Ale o tym zaraz. Przyszło do nas już jedzonko, ja uwielbiam sushi, ale uwielbiam tylko rzeczy, które są w tempurze. Najbardziej posmakowały mi krewetki w tempurze i za innym sushi raczej nie przepadam. Monia narobiła mi ochoty na sushi, więc zaraz wcinamy i wreszcie mogę się najeść. Ja uwielbiam, zawsze biorę dwie takie rolki i zjadam wszystko za jednym razem. Serio, sushi jest, to jest jedno z zdań, których sobie nie odmawiam. Właśnie podpisałam umowę wynajęcia lokalu, z czego się mega cieszę. Jest ze mną jeszcze Krzychu i jest Monia.
Siemano.
Właściciela już nie ma, ale jest lokal, który chciałabym Wam pokazać. Na razie to jest prosto po wynajęciu lokal, więc będziemy go jeszcze zmieniać, będziemy dodawać jakieś swoje obrazy. Już myślałam, że na jednej ścianie będę ja i Krzychu i Monia, ale dobra, chodźcie, chodźcie, pokażę Wam, jak wygląda mniej więcej. Na razie się cieszę, jeszcze nic tam nie ma, ale niedługo. Tam właśnie będziemy spędzać większość naszego czasu. Tutaj są pierwsze drzwi i tutaj będzie biuro. I na razie tutaj są tylko gołe ławki, jakieś krzesełka i tak dalej, i tak dalej. A potem e, będzie tutaj tak naprawdę miejsce pracy przy komputerze, pracy przy wysyłkach, pracy przy projektowaniu i tak dalej, i tak dalej. Tu pewnie będziemy z Krzychem i z Monią spędzać większość czasu przy jakichś rozmowach. No i nie mogę się doczekać. Jest serio, jestem mega podekscytowana. I chyba nawet tutaj kupię jakąś choinkę, żeby było świątecznie. Co myślicie? Może tutaj właśnie do biura. Zastanawiam się, czy dzisiaj przywozić już jakieś pierwsze rzeczy, czy dopiero kolejnego dnia, to się okaże. Ale chodźcie, pokażę Wam więcej. Tutaj na razie jest taki przedpokój, tego nie będzie, z tego to wszystko wyniesiemy stąd. Tu będą stałe wieszaki z gotowymi już e, ubraniami, takimi, takie pokazowe. W tym pomieszczeniu jest kuchnia, Taka mała, ale jest. Tutaj pewnie będę robić swoją herbatkę świąteczną, będę sobie trzymać jakieś ciastka i tak dalej, i tak dalej. I tutaj też pracownicy będą mieli taką chwilę dla siebie na jakąś kawkę czy herbatkę. Tutaj dalej jest korytarz i ten korytarz prowadzi do najważniejszego miejsca w tym lokalu, czyli magazynu. Tutaj będą w tym pokoju trzymane wszystkie rzeczy, które później mam nadzieję, że Wy będziecie nosić, ja na pewno będę nosić. I tutaj właśnie będziemy je wszystkie trzymać. Już się nie mogę doczekać, serio, patrzcie na to. Tutaj są na razie regały i najlepsze jest to, że znaleźliśmy taki lokal, w którym już te regały są, więc fajnie, nie będziemy musieli jakoś dużo tych regałów dokupywać. Tutaj będą ten, tutaj ten, tutaj nam jeszcze żaluzja nie działa, więc pewnie będziemy musieli jakoś zasłonić jakimś plakatem czy coś. Tak, nie mogę się, serio, już nie mogę się doczekać, jak to wszystko uzupełnimy, jak to będzie pełne, jak będziemy mogli Wam wysyłać te wszystkie rzeczy, jak będziemy mogli składować sobie pudełka, pakować i tak dalej, i tak dalej. To będzie super, serio. To akurat ten lokal wynajęliśmy, tak, wy, wynajęliśmy na takiego szybciocha, tak żebyśmy mieli to jakieś miejsce dla siebie, a serio w Krakowie jest bardzo ciężko wynająć jakiś fajny lokal, który będzie mógł nam służyć pod magazyn również, pod wysyłki, plus jakieś miejsce dla kuriera, żebyśmy mieli bramę wjazdową, miejsce parkingowe, a to wszystko w tym lokalu mamy na zewnątrz, więc z tego się mega cieszę. No i to miejsce jest też w fajnej lokalizacji. Tutaj na tej ścianie, bo tutaj już są jakieś haczyki i ta ściana jest w ogóle brudna, taka już jest brzydka, ale na tej ścianie będzie wisiało takie wielkie zdjęcie mnie, Moni i Krzycha przebrane w rzeczy mojej marki odzieżowej. Ja już mam wizję, bo ponieważ stworzyliśmy to wszystko tak jakby razem. Monia z Krzychem mi bardzo pomagali w tym, więc fajnie będzie, jak to tutaj będzie tak wisiało. Tutaj już stwierdziłam, że to będzie miejsce na takie y, jakieś hasła motywacyjne, które będą tutaj w ramkach wisieć, albo przykleimy je w ogóle na te, na te okna, bo w sumie nie potrzebujemy takich żaluzji, tak naprawdę możemy je przy, po prostu przykleić jakieś kartki z, z hasłami motywacyjnymi. Tu będą wisieć jakieś segregatory. Y, Monia tu już się śmiała, że tu będą jakieś nagrody. Nie no, na maksa się cieszę, wiem, że na razie to jest jeszcze takie nierealne, ale naprawdę fajnie, fajnie, cieszę się na maksa i tak się z Krzychem i z Monią tak robimy takie. I tu jest jedno miejsce, tu jest drugie miejsce, tu będzie laptopik, tu będzie drugi laptopik. Fajnie. Mega się cieszę.
A jak ktoś, kto tam będzie dużo czasu spędzał, będzie miał fajnie, bo będzie miał za plecami grzejnik, nie?
Tak, będzie miał ciepło.
Będzie grzało.
A jak jest na maksa?
Zajmuję.
No dobra.
<laughs> Jak jest na maksa? No tutaj prezes, pani prezes.
Możemy kupić tutaj choinkę. Choinka będzie stała tutaj. Fajnie, nie?
Myślę, że nie.
Czemu nie?
Bo zajmie miejsce, a masz na to...
No co ty, musi być świątecznie, żeby był fajny vibe. Wreszcie mogę sobie kupić swoją wycieraczkę powitalną. Zawsze chciałam mieć wycieraczkę powitalną. Dobra, jedziemy do Ikei. Nigdy tą kamerą nie nagrywałam z ręki, ale spróbuję. Serio jestem tak podekscytowana, mega się cieszę, że to się w ogóle nie mieści dalej mi w głowie, że to się staje realne i że za niedługo możemy faktycznie wystartować ze sklepem. To jest w ogóle jakiś absurd. I od czego się zaczyna i właśnie to jest mój początek. To jest w ogóle niesamowite. Najlepsze jest to, że moja sówka przeszła teraz taką trochę reemitację, tak się to... Moja sówka przeszła lifting, dokładnie. Zmieniłam trochę obudowę sówki w ogóle, ale dalej mam tą sówkę na plecach oryginalną i właśnie też chcę wydzierać sobie pierwszy Pierwsze słowo od mojej kolekcji, z tego względu, żeby każdy dokładał jakąś taką swoją małą cegiełkę i to jest takie fajne, że potem sobie będę to wspominała, że mimo tego, że to już dawno nie mam tego, to że taki był właśnie początek i to jest mój początek. No i moim początkiem jest właśnie Monia, zobaczcie, tam jest Monia. I moim początkiem jest Krzychu, to są, to są moi ludzie, you know, to są moi ludzie.
Siemano.
Dostałam właśnie mandat. Z tych emocji nie wykupiłam sobie strefy w Krakowie, a w Krakowie prawie wszędzie jest strefa. No więc trudno, no. Same opłaty w tym życiu, same opłaty. Właśnie dojechaliśmy do Ikei. Idę teraz zobaczyć, czy uda mi się kupić coś już do biura. Yy, I dodatkowo chcę zobaczyć, czy yy, kupię ciasto na pierniki, ponieważ chcę za niedługo upiec pierniki. A tutaj w Ikei jest fajne ciasto, które można kupić gotowe, ale jest naprawdę bardzo dobre. Zawsze z rodzicami je kupowaliśmy właśnie w Ikei. To jest takie gotowe ciasto w jakimś takim kawałku, które potem można sobie szybko rozmasować i od razu możecie sobie powykrajać pierniczki. Często jak Naduśka była mała i miała fan z tych pierników, to kupowaliśmy je właśnie tutaj. Idę sprawdzić, czy jest. Jestem już w Ikei i zaraz będę wybierać, buszuję, co mogę fajnego znaleźć do e, biura. Zaczniemy od tego, żeby znaleźć jakieś fajne krzesło. Ale fajne jest to w Ikei, że tu są tak, ta przestrzeń jest tak zagospodarowana, że to jest wszystko sobie tak fajnie poukładane, że się zmieści i zagospodarowanie kawalerki. Na przykład zobaczcie, że jest łóżko tu nawet na, na, na górze, a pod spodem jest pełno takich segregatorów. A te segregatory będą mi potrzebne. Te regały są fajne, bo one są takie praktyczne i są dosyć duże. I ten regał na przykład kosztuje dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych. Ale jest fajny. Ta szafa też jest fajna, tylko ona już jest troszeczkę droższa. O, i wkraczamy tutaj w ten segment biurowy, zobaczcie. Jak to za dzieciaka kradł ołówki z Ikei. Ja zawsze kradłam te ołówki, potem miałam ich pełno. Podobają mi się takie szafy z lustrami, bo one dają nam dużo przestrzeni. Z tego względu, że od razu mamy lustro i możemy się przeglądnąć przy szafie, żeby zobaczyć, czy dobrze wyglądamy. Choinka! Ciekawe, czy choinka jest na sprzedaż. A jest choinka na sprzedaż za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ale brzydka jak nie wiem co. <laughs> Spoko. Ej, fajny, bez kitu biorę takie do łazienki. No, pozdro. Ale najpierw coś, co mi się na pewno przyda do biura, czyli właśnie takie przegródki biurowe. Coś takiego, co możemy sobie właśnie włożyć do szafki, możemy tu sobie włożyć pełno jakichś papierów i tak dalej, i tak dalej. Ja mam je u nas w pokoju i trzymam je w szafie na magazyny. A ja jestem taką osobą, że ja się nie umiem nigdy zdecydować. Serio, ja się nie umiem zdecydować. To jest masakra. Właśnie znalazłam moje ciasto na pierniki i będę mogła je zrobić, także zobaczcie, jak to ciasto wygląda. Pani dodatkowo piecze pierniki. Ja uwielbiam to ciasto. Zawsze dodatkowo jeszcze je przywożę moim rodzicom i pieczemy wspólnie pierniki. Kozak. O, a może takie świąteczne szklanki weźmiemy? <laughs> Dobra, otwiera się brama i już teraz wróciliśmy do biura. Byłyśmy w Ikei, kupiłyśmy kilka rzeczy i teraz otworzę je na miejsce i przy okazji kupiłyśmy sobie maczka z Monią. To już jest u nas po prostu standard standardów, zawsze jemy tego maka. No i co, znosimy wszystkie rzeczy i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda w środku. Kupiliśmy dużo pudełek, między innymi na jakieś pierdoły, typu właśnie jakieś rzeczy, dodatki.
I artykuły większe, mniejsze i najmniejsze. Byłam szklanki już, żeby wiecie, można było pić ze szklanek, żeby nie trzeba było właśnie w jakichś butelkach czy coś. To jest zawsze fajne i muszę, muszę jeszcze kupić czajnik i kubki, bo te kubków jakichś fajnych z Ikei nie było. Ua! <laughs> Dobra, jest. Aha, ej, w sumie są szerokie, racja. Ja mówiłam Moni, że te się nie zmieszczą.
No.
Ale tu by się na górę nie zmieściły, patrz. Widzisz?
No.
Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie postawiła na jakiś świąteczny akcent. I kupiłam takie puszki na ciasteczka. Co jest fajne, one są w trzech różnych rozmiarach. Zobaczcie, jest taki. Z tego wypada mniejsza puszeczka, a z tego wypada jeszcze mniejsza puszeczka. Podsumowując, dzisiejszy dzień był naprawdę pe- pełen wrażeń. I co kupiłam we Flying Tiger, bo jeszcze tego Wam nie powiedziałam. Wyrzucam tu wszystkie rzeczy. Mój... Mam do ozdoby pudełka, mam do ozdoby swetrów takie bąbelki, bańki, znowu kolejne pudełka, które bardzo mi się podobają. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. To pudełko różowe jest zdecydowanie najładniejsze, ono mi się naprawdę bardzo podoba. Papier do pakowania prezentów na święta. Tu są takie zaproszenia, które są troszeczkę takie na jaja, ale bardzo mi się podobają. Brokat, który będę wsypywać tutaj do baniek, do tych bombek. I wydaje mi się, że one będą wtedy przepięknie wyglądały. Napuszczę tutaj jeszcze troszeczkę kleju, żeby ten klej troszeczkę zasechł z tym brokatem dodatkowo. Zaradówki, pierścionki, na pewno się ucieszy. Tutaj te literki, żeby przyporządkować prezent do nadawcy. Kleje brokatowe, jak i zwykły brokat, jak i takie właśnie satynowe. E, jeszcze tu jakieś koraliczki, kolejne brokaty, tutaj jakiś żel brokatowy. No i ten taki ala śnieg, który też sobie wpuszczę do bombek. To tyle. Najlepszym zakupem dzisiaj zdecydowanie to jest ta szpatułka, która bardzo mi się podoba. Ja, jak często Wam już wspominałam, że mam problem z tym, żeby poukładać sobie swoją biżuterię, a to będzie fajne, bo to jest wszystko takie przejrzyste, ładne, jeszcze dodatkowo jest lusterko. Naprawdę bardzo mi się podoba. Szczególnie, że w pomysłach na prezenty, w moich propozycjach na prezenty świąteczne dałam Wam właśnie taki wieszak na biżuterię jako dobry prezent i dalej uważam, że to jest naprawdę wspaniały prezent, jeżeli chodzi o święta. No i co? To by było na tyle. To był taki mega ekscytujący, przynajmniej dla mnie, vlog, ponieważ dużo się dzisiaj wydarzyło, dużo ważnych rzeczy, szczególnie to, że podpisałam umowę i wreszcie mam lokal i wreszcie mogę tam już właśnie poskładać wszystkie rzeczy, poznosić, poukładać sobie. Ja uwielbiam takie etapy w życiu, w których yy, zaczynacie nowy rozdział i to jest wszystko ekscytujące, takie nowe jeszcze. Mega się cieszę i mam nadzieję, że taki odcinek, taki luźny vlog z mojego dnia Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście dawajcie mi znać w komentarzu i zostawiajcie łapki w górę, a będzie więcej takich vlogów. Dołączajcie również do TEAMSÓWKI, czyli najlepszego teamu na całym YouTubie, a co musicie zrobić, to jedynie zasubskrybować mój kanał, ponieważ filmy na tym kanale do Wigilii są codziennie, więc jutro również o czternastej widzimy się na tym kanale. Do zobaczenia. Cześć!